Poczekaj, zdejmę to, powiedziała, a jej głos brzmiał jak szept wiatru przez prerię. Ranczer zamarł. Jego ręka zawisła nad rewolwerem. W tamtej chwili, w małym miasteczku na granicy Teksasu, wszystko miało się zmienić. Bo to, co kobieta zaczęła zdejmować, nie było tym, czego się spodziewał. A sekret, który ukrywała pod tym płaszczem, przepisał historię całego hrabstwa. To opowieść o zdradzie, zemście i prawdzie, która była pochowana głębiej niż złoto w opuszczonych kopalniach. Historia, która udowodniła, że na Dzikim Zachodzie rzeczy rzadko były tym, czym się wydawały. Zostańcie ze mną do końca tej historii, bo obiecuję wam, ta końcówka was zaskoczy. Rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi. Miasteczko Red Canyon, na południowej granicy Teksasu. Miejsce, gdzie prawo było tak kruche jak sucha glina, a sprawiedliwość często przychodziła z lufy rewolweru. James McKenna był rancherem. Człowiekiem, który zbudował swoje imperium własnymi rękami, krwią i potem. Jego rancho rozciągało się na tysiące akrów, bydło, konie, ziemia bogata w wodę, co czyniło ją cenniejszą niż złoto w tym suchym, bezlitosnym krajobrazie. Ale bogactwo przyciąga nie tylko szczęście. Przyciąga też wilki. Od miesięcy James zmagał się z serią kradzieży. Bydło znikało w nocy. Najpierw po kilka sztuk. Potem po kilkanaście. Jego ludzie znajdowali ślady prowadzące do kanionu, ale zawsze kończyły się w nicości, jakby złodzieje rozpływali się w powietrzu. Pewnego wieczoru, gdy słońce chowało się za górami, malując niebo krwistą czerwienią, James siedział na werandzie swojego domu. Whisky w szkle, rewolwer na stole. Zmęczony. Sfrustrowany. I wtedy ją zobaczył. Kobieta na koniu. Sama. Jadąca przez bramę jego rancha jak zjawa zrodzona z kurzu i zmierzchu. Długi ciemny płaszcz okrywał jej sylwetkę. Kapelusz zasłaniał twarz. Zatrzymała się dziesięć metrów od werandy. Szukam Jamesa McKenny, powiedziała. Głos miała niski, opanowany. Głos kogoś, kto nie boi się niczego ani nikogo. Znalazłaś go, odpowiedział James, wstając. Jego ręka odruchowo poszła w stronę rewolweru. Kim jesteś? Kobieta zeszła z konia. Powoli. Zbliżyła się. I wtedy to powiedziała. Poczekaj, zdejmę to. James zamarł. Jej ręce poszły do płaszcza. James poczuł, jak napina się każdy mięsień w jego ciele. W tym świecie, w tym bezprawnym miejscu, taki gest mógł oznaczać wszystko: broń, atak, śmierć. Ale kiedy płaszcz opadł na ziemię, nie było tam broni. Była odznaka.
Mała, mosiężna gwiazda przypołowana do kamizelki. Odznaka zastępcy szeryfa. Nazywam się Sara Caldwell, powiedziała, podnosząc wzrok. Jej oczy były stalowe, twarde jak skała. Zostałam wysłana z Austin, żeby zbadać twoją sprawę. I nie tylko twoją kropka. James wypuścił powietrze, którego nawet nie wiedział, że wstrzymywał. Zastępca szeryfa. Kobieta. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku było to rzadsze niż deszcz w lipcu. Nie prosiłem o pomoc z Austin, powiedział ośle. Wiem. Ale gubernator ma. Kradzieże nie dotyczą tylko ciebie, McKenna. Pół hrabstwa traci bydło. Ktoś prowadzi zorganizowaną operację. I ja zamierzam odkryć kto kropka. Następne dni były dziwne. Sara Caldwell nie była zwykłą kobietą. Strzelała lepiej niż większość mężczyzn na ranchu. Tropowała jak Apaci. I miała umysł ostry jak brzytwa. Razem zaczęli śledztwo. Badali ślady. Rozmawiali z rancherami. I coraz bardziej stawało się jasne, że to nie były przypadkowe kradzieże. To był system. Trzeciej nocy ich współpracy Sara poprosiła Jamesa, żeby pojechali razem do miasta. Do Red Canyon, małego, brudnego miasteczka składającego się z salonu, sklepu, biura szeryfa i kilku domów rozrzuconych jak kości do gry. Muszę ci coś pokazać, powiedziała. W świetle lamp naftowych salon wyglądał jak zawsze, pełen pijanych kowbojów, zapachu tytoniu i taniej whisky. Ale Sara nie patrzył na nich. Patrzyła na człowieka w kącie. Mężczyzna w czarnym garniturze. Elegancki jak na te strony. Pił w samotności. Widzisz go? Szepnęła Sara. Thomas Grady, odpowiedział James. Bankier. Przyszedł tu rok temu z wschodniego wybrzeża. Ma pieniądze, kupił ziemię na północy. I ma coś jeszcze, dodała Sara. Ma koneksję. Z rzeźnią w El Paso. Z handlarzami bydła w Nowym Meksyku. I co ciekawe, od kiedy pojawił się w Red Canyon, kradzieże nasiliły się. James zmarszczył brwi. Myślisz, że Grady za tym stoi? Nie myślę. Wiem. Ale potrzebujemy dowodów. Plan był prosty, ale niebezpieczny. Sara miała przenikać do środowiska Grady'ego. Udawać zainteresowaną handlarką bydła z północy. Zdobyć jego zaufanie. Znaleźć dowody. James nie lubił tego planu. Nie dlatego, że nie ufał Sara. Ale dlatego, że wiedział jedno, Thomas Grady nie był głupi. I nie był miłosierny.
Następnego wieczoru Sara pojawiła się w salonie sama. Tym razem bez odznaki. Bez rewolweru na widoku. Ubrana jak kobieta, która zna się na interesach i nie boi się mężczyzn. Usiadła przy barze. Zamówiła whisky. Czekała. Nie minęło pół godziny, gdy Thomas Grady podszedł do niej. Nowa twarz w mieście, powiedział, opierając się o bar. Interesy czy przyjemność? Sara spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Interesy. Zawsze interesy. Słyszałam, że to miejsce jest dobre dla kogoś, kto chce kupować bydło po okazyjnych cenach. Grady uniósł brew. Słyszałaś dobrze. Ale to zależy, z kim rozmawiasz. Może z tobą? Tak to się zaczęło. W ciągu tygodnia Sara stała się częstą gościnią przy stole Grady'ego. On mówił o interesach. Ona słuchała. I zapisywała każde słowo w pamięci. Grady był inteligentny. Ostrożny. Ale miał jedną słabość – ego. Uwielbiał się chwalić. I powoli, bardzo powoli, zaczął zdradzać szczegóły. Wspomniał o specjalnych dostawach. O ludziach, którzy załatwiają sprawy dyskretnie. O trasach, których nikt nie śledzi. Sara wiedziała, że jest blisko. Ale potrzebowała twardych dowodów. Nazwisk. Dat. Miejsc. Przełom nastąpił dziesiątego dnia. Grady zaprosił Sara na swoją posiadłość. Chcę ci coś pokazać, powiedział. Coś, co może cię zainteresować. Sara wiedziała, że to może być pułapka. Ale wiedziała też, że to może być jej jedyna szansa. Pojechała. Posiadłość Grady'ego była imponująca jak na te strony. Dom z białego drewna. Stajnie. Magazyny. I coś, co przykuło uwagę Sara, duży, zamknięty na kłódkę budynek na tyłach. Co tam trzymasz? Zapytała, udając lekką ciekawość. Zapasy, odpowiedział Grady szybko. Zbyt szybko. Karmy. Narzędzia. Ale Sara widziała w jego oczach. Widziała kłamstwo. Tego wieczoru wróciła. Sama. W ciemności nocy. Wyważyła kłódkę. Weszła do środka. I to, co zobaczyła, potwierdziło wszystkie jej podejrzenia. Skóry bydła z wypalonym znakiem, znakami z różnych ranczy w okolicy. Księgi rachunkowe z nazwiskami kupców, datami, kwotami. Mapa z zaznaczonymi trasami przemytu. A w kącie stos pieczątek z różnymi znakami hodowlanymi. Używał ich do zmieniania znaków ukradzionego bydła. Sara wiedziała, że ma go.
Ale kiedy odwróciła się, żeby wyjść, usłyszała głos. Ciekawy jesteś, panu Caldwell. Albo powinienem powiedzieć, zastępco szeryfa? Grady stał w drzwiach. A za nim czterech uzbrojonych mężczyzn. Myślałaś, że jestem głupi? Powiedział Grady, wchodząc powoli. Myślałaś, że nie sprawdzę, kim jesteś? Sara sięgnęła po rewolwer, ale jeden z ludzi Grady'ego był szybszy. Wyrwał jej broń, zanim zdążyła wyciągnąć. Co teraz? Zapytała spokojnie, choć jej serce biło jak młot. Teraz? Grady uśmiechnął się. Teraz znikniesz. Tak jak znika bydło. Tak jak znikają wszyscy, którzy wsadzają nos nie w swoje sprawy. Wyciągnął rewolwer. Skierował na nią. I wtedy rozległ się wystrzał. Ale nie od Grady'ego. Jeden z jego ludzi padł. Potem drugi. W drzwiach stanął James McKenna. Za nim pięciu jego najlepszych ludzi. Uzbrojeni. Gotowi. Odsuń się od niej, Grady, powiedział James zimno. Przez moment czas się zatrzymał. Grady patrzył na Jamesa. James patrzył na niego. Sara wykorzystała chwilę, rzuciła się w bok, chwyciła spadającą broń jednego z poległych ludzi. Wybuchła strzelanina. W magazynie eksplodowała przemoc. Kule świstały w powietrzu. Drewno pękało. Mężczyźni krzyczeli. Dym z prochownic wypełniał przestrzeń. Gdy wszystko ucichło, trzech ludzi Grady'ego leżało martwych lub rannych. Sam Grady klęczał, z raną w ramieniu, rękoma w górze. Sara podeszła do niego. Spojrzała w jego oczy. To koniec twojej operacji, powiedziała. Wszystko, co tu jest, to dowody. I wszyscy dowiedzą się prawdy. James stanął obok niej. Będziesz wisiał za to, Grady. Grady zaśmiał się gorzko. Myślicie, że jestem sam? Myślicie, że to ja wymyśliłem ten system? Mam ludzi w Austin. Mam ludzi w każdym mieście w tym przeklętym hrabstwie. Może, powiedziała Sara. Ale zaczynamy od ciebie, kropka. Tydzień później. Red Canyon. Szubienica stała na głównej ulicy. Całe miasteczko się zgromadziło. Thomas Grady został skazany przez specjalny sąd przysłany z Austin. Dowody były niezbite. Zeznania przygniatające. Sara Caldwell stała w tłumie, obserwując. Nie było w jej oczach satysfakcji. Nie było triumfu.
Tylko zmęczenie. I świadomość, że sprawiedliwość, choć powolna, w końcu nadeszła. James McKenna podszedł do niej. Co teraz? Zapytał. Wracam do Austin, odpowiedziała. Jest więcej takich miejsc. Więcej takich ludzi. A co z tobą? Zapytał cicho. Nie męczy cię to? Ta walka? Sara spojrzała na niego. Po raz pierwszy od tygodni w jej oczach było coś innego niż stal. Męczy, przyznała. Ale ktoś musi to robić. W tym świecie, na tym dzikim zachodzie, gdzie prawo jest kruche jak szkło, ktoś musi stać i mówić, nie dalej. Tutaj się zatrzymasz. James skinął głową. Rozumiał. Gdy Sara odjechała następnego ranka, James stał na werandzie swojego rancha. Patrzył, jak jej sylwetka znika w kurzu horyzontu. I pomyślał o tych słowach, które wszystko zmieniły. Poczekaj, zdejmę to. W tamtej chwili myślał, że to koniec. Ale okazało się, że to był początek. Początek sprawiedliwości w miejscu, gdzie wydawało się, że jej nie ma. Początek historii, którą ludzie będą opowiadać przez lata. Bo na Dzikim Zachodzie często rzeczy nie były tym, czym się wydawały. Ale czasami, tylko czasami, były czymś lepszym. A ta odznaka, którą Sara zdjęła z płaszcza tamtego wieczoru, była symbolem. Symbolem tego, że nawet w najciemniejszych zakątkach świata, nawet tam, gdzie prawo milczy, zawsze znajdzie się ktoś, kto powie, dosyć. I to jest prawdziwa historia Dzikiego Zachodu. Nie tylko o rewolwerach i złoczyńcach, ale o ludziach, którzy mimo wszystko wierzyli, że sprawiedliwość warta jest walki. Historia się kończy. Ale takich opowieści jest więcej. Więc jeśli chcecie je usłyszeć, zostańcie ze mną. Bo Dziki Zachód ma jeszcze wiele sekretów do opowiedzenia.